Kochani, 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 kochane, witam Was serdecznie. Dziękuję, że ze mną jesteście. W sumie to miałam dzisiaj nie nagrywać, natomiast e, coś mnie ruszyło, jak nagrywałam shortsa. A mianowicie, że my tutaj dość dużo się skupiamy na tym, co on, co ta twoja druga osoba myśli, czuje, planuje i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja się poddaję tej energii yy, i, i wsłuchuję się w nią, co ona mi chce pokazać, jak ona mnie kierunkuje. Ja nie mam planu na to, to po prostu się dzieje. I dzisiaj ta energia mnie kieruje, żeby pogadać, żeby poodkrywać, co w tobie doprowadzi do zmiany. Bo w energiach się pokazuje rzeczywiście przełom, odmienienie się i tak dalej, odmienienie tej sytuacji. Natomiast co jest dla ciebie, dla tej sytuacji katalizatorem tej zmiany? I zacznijmy od tego, jak to wygląda z twojej strony. No, wygląda to tak, że masz takiego mindfucka, jak to mówi młodzież, bo z jednej strony ktoś ci znika, nie wiadomo o co chodzi, ty się martwisz, yy, przeżywasz to, nie śpisz po nocach, my, tak od sasa do lasa, już chcesz z tym skończyć, a z drugiej strony nie możesz z tym skończyć. Ktoś bardzo mocno zaburzył twoje zaufanie, a z drugiej strony bardzo kochasz tą osobę i a z trzeciej strony jest jeszcze ogromne przyciąganie fizyczne, którego może nigdy nie miałaś z nikim, takiej chemii, takiego seksu. I, i generalnie co dalej Polsko, nie? Bo człowiek by z jednej strony bardzo chciał, żeby to się w końcu rozwiązało, żeby przyszła jakaś jasność, a z drugiej strony też jest opór właśnie przez to, do czego dochodziło. Ta cisza, znikanie, yy, obietnice, które nigdy nie znalazły pokrycia. A z drugiej strony ogromna chemia. I co dalej? Co dalej, Polsko? Co dalej z tym wszystkim zrobić? A, a jeszcze z kolejnej strony to wiesz, że to jest osoba, z którą byś chciała stworzyć dom. Taki swój dom, taki inny dom. Coś, co by było tym bezpieczeństwem, tą przystanią. Zatem spytałam się energii, co tutaj dalej z tym wszystkim zrobić. No i słuchajcie.
Ta relacja, jak nic innego, wyrzuca cię poza twoją strefę komfortu, bo to nie zależy od niego. To, że on znika, nie wiadomo o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. To, co się dalej stanie, to wcale nie zależy od niego i jego decyzji, tylko to zależy od ciebie i twojej energii w tej sytuacji. I two-, ty wchodzisz w decyzyjność, ty masz powiedzieć, ty musisz mieć jasność, klarowność, czego ty dalej chcesz. I dążyć do tego. Ty nie masz czekać. Absolutnie błagam was. To nie chodzi o czekanie, to nie chodzi o oddawanie mocy na zewnątrz siebie komukolwiek i czemukolwiek. To chodzi o to, że ty masz stanąć w swojej prawdzie, ty masz stanąć w swojej sprawczości i jasności i powiedzieć: koniec, do wczoraj było tak, tak i tak. A od jutra ja w swoim autorytecie mówię, będzie tak, tak i tak. I słuchaj, to może być jak dzień i noc, ale to tylko od twojej decyzji zależy. Więc ty znajdź swoją jasność, ty podejmij decyzję i trzymaj się tych swoich decyzji. Jeśli chcesz, żeby ta osoba do ciebie wróciła w zmienionej formie, z przeprosinami, kwiatami na kolanach i tak dalej, to tak załóż, tak powiedz, bo pokazuje się, że nie, nie polegaj na nim, nie polegaj na jego decyzjach, polegaj na sobie i swoich decyzjach w związku z tym, żeby ciągle nie powtarzać tego samego, nie odgrzewać tego kotleta, że miało być lepiej, a wyszło jak zawsze. Bo dopiero z twojego stanowczego nie, koniec, to jest przeszłość, tak było, okej, ale ja mówię, że od dzisiaj będzie tak, tak i tak. Dopiero wtedy zakończysz jakiś cykl i będzie możliwość, żeby zacząć od nowa. Nie ciągnij tej starej historii. Ta stara historia nie może być fundamentem. Wiecie co, ja mam takie powiedzenie, <laughs> że pieczarki rosną na gównie i ty też możesz. Że to, że miałaś takie doświadczenia, to nie znaczy, że nie możesz mieć innych doświadczeń. I dzisiaj niech będzie ten punkt krytyczny i powiesz stop, koniec, nie, nie, nie. Od jutra to on nie może beze mnie żyć. Od jutra to jestem wszystkim, czego on pragnie, czego on chce. Od jutra to ja mam taką miłość, że sama sobie zazdroszczę tej miłości. O to chodzi. Więc wejdź w tą jasność, czego ty chcesz. Wiecie, na wkurwie da się tyle, że tak powiem, wymanifestować i zmienić. Po prostu się wkurz na tą sytuację, wkurz się też na siebie, bo to z twojej energii ta sytuacja także się stworzyła. A jeśli chodzi o niego, to się rozsiądź. Rozsiądź się jak cesarzowa i po swojej decyzji zobacz, z czym on do ciebie przyjdzie.
Ale nie polegając na tym, a może mnie wybierze, a może mnie nie wybierze, a może zadzwoni, a może nie zadzwoni, a może coś tam. Nie! Usiądź na dupie i po prostu zobacz, co się stanie, jak bardzo jesteś decyzyjna, jak bardzo jesteś sprawcza w swoim własnym życiu. I pozwól sobie na ten przepływ miłości. Wykreuj sobie tą miłość, bo to jest dla ciebie jak najbardziej dostępne. Ale jeśli cały czas będziesz się trzymała starej historii, tej złej historii i myśl, powiesz, tak było źle, to z jednej strony ja bym bardzo chciała, żeby było dobrze, ale jak to jest możliwe? To ty nie pytaj jak, bo wszechświat ma swoje sposoby i ja już naprawdę we wszystko uwierzę, ale to chodzi o ciebie, żebyś ty sobie wykreowała tą najpiękniejszą, najcudowniejszą, najwspanialszą miłość. I bardzo ważna rzecz. Opiekowała się i troszczyła się o siebie. Bo z wielkim prawdopodobieństwem ty całą energię wywalałaś na niego. A co on myśli, a co on czuje, a co on coś tam, a co ja mam zrobić, a czego ja mam nie robić? Nie. Twoja energia musi wrócić do ciebie. To nie chodzi w ogóle o niego, to chodzi o ciebie, że to ty musisz się stać w swojej mocy, jako ta najpiękniejsza, najcudowniejsza, najwspanialsza kobieta, która ma całą miłość świata i wszechświata i, i w ogóle i w szczególe. I dopiero kiedy ty będziesz miała takie osadzenie w sobie i zaczniesz się zajmować sobą, a nie nim, a już naprawdę, błagam was dziewczyny, to nie chodzi o czekanie, bo energia podąża za uwagą. Jeśli ty czekasz na niego, to dostaniesz jeszcze więcej czekania. A jeśli ty się zajmiesz sobą i swoją zajebistością, czyli dbaniem o siebie, żebyś ty się czuła dobrze, cudownie, komfortowo, to to jest dla niego jak magnes. Ty go wtedy przyciągasz do siebie. A w momencie, kiedy ty się skupiasz na nim, to ty go odpychasz. To ty jesteś magnetyczna. No i lecimy dalej. I to jest dla ciebie recepta na spełnienie. Czyli twoja decyzja, podlewanie siebie, zajmowanie się sobą, planowanie przyszłości, pozwalanie sobie doświadczać tej miłości spowoduje, że on z tego zamkniętego, uciekającego, oszukującego, o ciul wiadomo o co chodzącego faceta, on się otworzy na swoje uczucia. Ale wiesz kiedy? Kiedy ty postawisz na siebie. Uff, nagadałam się. Dobra, więc zaopiekuj się sobą. Stwórz swoją wizję miłości. Jak chcesz być kochana? Stwórz wizję tego bezpiecznego miejsca, tego domu.
Żeby móc zacząć od nowa. To jest bardzo ważne. Na starej energii nie pojedziesz. Musisz stworzyć w sobie nową energię. Masz wszystko, sorry, ruszyłam wami. Masz wszystko do tego, żeby to stworzyć. Ty jesteś tą wielką kreatorką, to ty możesz sobie wykreować tą miłość. Możesz też odpuścić, masz do tego prawo. Ale to od twoich decyzji, od twojej energii zależy, co się dalej stanie. Nie od niego. Absolutnie nie od niego. Bo wy jesteście tak połączeni, że yy, zobaczcie, jak rzucasz kamyk w wodę, to się rozchodzą pierścienie. I, i to właśnie jest to, że on reaguje na ciebie, na twoją energię. Już tam po prostu musisz wyjść z roli ofiary. Że o, ktoś ci coś zrobił, że on cię coś tam unieszczęśliwił. Wyjdź z roli ofiary. Powiedz, okej, tak było, przyznaj to. Tak było. Martwiłam się, znikał mi, nie wiadomo było, o co chodzi, zawodził mnie, a z drugiej strony była turbochemia, ale ja dzisiaj mówię nie, ale ja dzisiaj mówię o nie. Zaczynam od nowa, idę od nowa. I wtedy zobaczysz, jak on zacznie reagować na twoją nową historię, na tą twoją nową energię i zacznie się tworzyć nowa historia. Bo tutaj aż się pcha ten nowy początek. Ale jak mocny on będzie, w jakiej postaci, to zależy od ciebie, nie od niego. Ściskam cię bardzo.